Siemaneczko, z tej strony veronwhite, a to jest już kolejny odcinek serii Minecraft Skyblock na brodaci.net. Oczywiście dzisiaj jestem z Mucio Ernesto, on niestety, ten mój niewolnik pracownik, przepraszam, mój pracownik budowlany nie może się odezwać, ma knebel na ustach, jest chory na gardło i niestety nie może się odzywać, także no cóż, ja mam wam powiedzieć. Kilka rzeczy ogarniemy, żeby było całkiem spoczko na odcinku. Lecimy znowu na SB. Tutaj dziękuję, dziękuję i dziękuję. On się po prostu zawiesił. Kociaszek chciał całkiem spoko. Już zaczął się. Ukośnik ty, kociaszek. Tak. Lecimy na SB. Zobaczymy. Zrobimy starą, bardzo ważną zabawę. No tam sobie buduję. I bardzo dobrze, niech buduje.
Panie naczelniku, znaczy kierowniku, znaczy kolego, bo ten, tylko nie bij, bo szyby nie, a nie bij, szyby nie mam.
Tak. To ja też...
Znaczy, kolego.
A skąd ja ci mam szybę wziąć?
No nie wiem, kazałeś wstawić, no.
Za co ja ci płacę?
O, ale ty mi nie płacisz.
Słucham?
Znaczy, dobra była wypłata, kierowniku, naczelniku, kolego.
Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. To screamer. Aby dużo ludzi to zobaczyli, to prawda, że on to screamer. Co? Boże święty, nie robi się takich rzeczy na odcinkach. Teraz tak, zrobimy bardzo fajną rzecz. Kiedyś to praktykowałem na starym tym. Kto chce pozdro na odcinku? Lecimy, zobaczymy. To kiedyś to działało. Naprawdę kiedyś to działało. Zobaczymy, czy ktoś się odezwie. Czy ktoś chce pozdrowienie. Niestety nie. Jeden zaprasza do sklepu. Ja chcę. Dobra, kociaczek 327. Serdecznie pozdrawiam ciebie. Ukośnik TP Deny. Bardzo mi przykro, ale niestety nie mogę zapraszać na razie na wyspę. Wyspa jest niedostępna dla graczy Buni. Jedynie tylko i wyłącznie na odcinkach. Tutaj wszystko fajnie rośnie. Czekaj, sprawdzimy sobie, czy to już w jakiś sposób... Bo to jest po 3, tak? Po 3? Po 3. Kozak. To już praktycznie cała ściana jest do ściągnięcia. Do ściągnięcia i do sprzedania. Ukośnik TP Deny.
A panie kierowniku,
Ukośnik T. Poczekaj, muszę sobie rozwinąć ten. Na odcinku na razie nie. Słucham pana.
a opowiadałem ci o węglu, z którym możesz zrobić z niego świeczki. Możesz też upiec nim pożywne mięsko. Ale co najważniejsze, na samym końcu procesu staje się diamentem.
Jak? Jak diamentem? Jak węgiel stanie się diamentem?
No tak wychodzi. Pokazać?
Zademonstruj. Dawaj.
To patrz, to jest mój węgiel. Z niego mogę zrobić świeczkę. Mogę z niego zrobić pieczone mięsko. Ale najważniejsze, mogę go wziąć. I mam diament.
<laughs> Po prostu mistrz, po prostu uwielbiam tego chorego, <laughs> sympatycznego kolegę.
Panie kierowniku, znaczy kolego, zobacz ten progres. <laughs> Nie mam szyb, nie mogę nic dalej zrobić.
Czy nie wiem, buduj dach, to wow, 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 ej, to mi się podobuje. To mi się podoba. Ja i tak...
Przejrzyj całość.
You have from 100 from... Ja dostałem hajs od tej dziewczyny? Poczekaj. Ukośnik money. I... Halo. Co halo? Halo za halo. Ukośnik T kociaczek. Dawaj, dawaj teraz. Zrobimy to po staremu. Czekaj, muszę się przejść tutaj. Tutaj, tutaj. Czekaj. Wiem, że mogę chyba ustawić sobie IS Home, z tego co pamiętam. Albo set home. Ukośnik set home, nie? Ukośnik home.
<laughs>
Not set up home. Serio? Ukośnik home. Set home. O. Właśnie. Tap, tap, tap. Enter. Mam? Czekaj, ukośnik, czekaj, przejdę się kawałek. Ej, to jest całkiem, całkiem nowe rzeczy dla mnie, co niektóre są. Ukośnik home. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie jadłem, nie piłem. Ukośnik TP jest. Ukośnik TPA. Dobra. Sorry, wybacz. No nie, no proszę cię. Och Boże, serio. Dlaczego ja tak musiałem zrobić? Przecież ja mogłem najpierw zamknąć ją, potem zrobić takie rzeczy. I też trochę nie przemyślałeś. Boże. Ach, hit. Co, będzie mi teraz latać i będzie mi truć głowę, tak? No to brawo ja. Boże święty. Trochę nie przemyślałeś. Zaraz się po prostu usunę z wyspy. Tyle. Zapraszam do środka. Ukośnik T, kociaszek. Zapraszam do środka.
Dziękuję, do widzenia. Czekaj, da się przejść? No i super. Bardzo przepraszam, to było troszkę takie niesympatyczne, <laughs> także... Dobra, muszę teraz sobie postawić te skrzynie gdzieś. Chociażby jedne. Tu i tu. Muszę pozbyć się wszystkiego, co mam w ekwipunku, bo lecimy sobie na hub, aby ogarnąć... Dlaczego? Jak? Ukośnik T, kociaszek. Jak? Jak ja się pytam? No po prostu to jest... Co ja mam tu zepsutego? <laughs> Się pytam, co ja mam tu zepsutego? Da się. No to trzeba będzie... Kociaszek. No to muszę to jakoś zmienić. Aha! Dobra, spoko. Ej, mam nadzieję, że gracze nie mogą nic psuć, nie? Ja wiem.
Ja nie wiem, ja już się dużo napsułem swoich rzeczy tutaj. Panie kierowniku, bo tu ktoś lata.
Ja wiem, to ten gracz, co ja mogę zrobić? Ukośnik hub. I tutaj jest bardzo fajna opcja, bo przede wszystkim w końcu mogę sobie ogarnąć ukośnik kit
A, zniknął.
sweep. Czyli tak. Kit sweep, chyba tak. Co ja dostałem? Ło, chłopie! Przecież ja to mogłem od razu wziąć. Ja mam tu 64 ziemi, 16 bloków trawy, 64 czerwonego piasku i różne sadzonki drzew. Kit VIP, ale tego nie mogę na bank używać, no. Ukośnik SB. Dobra. Czyli ogólnie opcja całkiem spoko, bo pójdziemy sobie nasze zwierzę... Nie, zwierzaczki nie. Ty tą wełnę użyłeś. Ciekawe, ile tej wełny mam. A, mam wystarczająco, żeby stworzyć tablicę donaterów. Tą tablicę donaterów ogarniemy w miejscu, w miejscu, w miejscu. W miejscu, w miejscu. Tak, żeby było widoczne. A problem polega na tym, że tutaj się robi często mocno gęsto. A jak coś włożyć do prezentów widzów? Trzeba <laughs> mi je ofiarować. Ej, ale spoko. Mogę w sumie zrobić lej, żeby oni mogli wrzucać do tych lejów i ten. Dobra, czyli znowu jakieś prezenty dostanę. <laughs> Spoko. Widzisz, jak to działa? Ktoś widzi, o, prezenty, ti, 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 i stryki, ti, ti, w ogóle dają, nie?
Ja chcę prezent.
Ale ty nie dostaniesz. <laughs> Za co ty masz?
<laughs>
Ale będziesz ty cicho.
<laughs>
Ale weź ty cicho. Dobra, lecimy. Czekaj, czekaj, bo ja mam... Światło mamy zrobione. Właśnie przed chwilą zrobiliśmy, bo mnie strollował ten gracz. Następny złotą kamizelkę. Właśnie, bo nie każdy dobrze pamięta, ale... I tak to jest, jak nie są podpisane... Jak są niepodpisane skrzynki, to ja wtedy nie wiem, czego szukać. O. I chodzi o coś takiego. F5. F5. Że jako pracownik budowlany mam złotą kamizelkę. Dobra, tobie też dam. Poczekaj. Jako że jesteś pracownikiem i muszę dbać o swoich pracowników, to masz, ubierz kamizelkę, żeby ci się nic nie stało. Gdzie ty jesteś? Masz.
To nawet dobrze się składa.
I całkiem spoko, bo już nie mogłem na tą mordę patrzeć.
Teraz nie widzę, <laughs> nie widzę, idę na ślepo. Nie wiem, nic nie widzę. O.
Chłopie.
<laughs> Stałem się zielony.
Hit, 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 hitem. Dobra, lecimy, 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 bo tą tablicę donatorów trzeba zrobić. O nie. O nie, panie, ale panie Andrzeju, to się wyklepie, to się zrobi. Dobra, jest. Tablica donate. Jak zwykle, jak ja mam coś zrobić, to nie ma nigdy na to czasu. Dawaj, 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 dawaj.
Tak, umrzyło mi się trochę.
Co ty zrobiłeś?
Długo spadałem.
Ustaw sobie albo zapamiętaj sobie ten komendy. Szybko SB i cię przerzuci do tego. Mam nadzieję, że nie straciłeś itemków.
Gdzieś tam na dole pewnie leżą.
Ja, no po prostu hit. To są prezenty od widzów. Czekaj, bo ja muszę to sobie podzielić.
Wezmę to sobie.
O, i ta część jest od widzów.
To mi się przyda. To mi się przyda, to sobie wezmę. O, pięknie, pięknie, świetnie, świetnie, doskonale, doskonale.
Dobra, to jest od widzów, więc tak. To mogę... Czekaj, gdzie tutaj jest siekiera, motyka, krowa...
Mam nadzieję, że ta moja kamizelka złota była ubezpieczona.
<laughs> Nie.
<laughs>
Dobra, tutaj sobie ogarniemy tablicę donatorów. No dobra, wydaje mi się, że tu by mogło być.
To ja potrzebuję jeszcze...
Dobra.
O!
To jest ok.
Kilo, kilo.
Świerkowy pień. Patyki. Wszędzie wszystko jest, nie? I to jest najgorsze. O, tu są deski jakieś. Wszystko, wszystko, panie, wszystko. Lecimy szybko, bo to jest jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał naprawdę zrobić na tym odcinku, a nie chciałbym go też za bardzo jakoś tam kolosalnie przedłużać.
A ja se kłopię kłobla. Praca, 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 hej, praca, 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 praca.
Dobra, 4 tabliczki mam, czyli tak. Tutaj oczywiście piszemy standardowo ta... Czekaj, zrobimy tak. Tak. Tablica donaterów.
A! A! Utknąłem! Wyjmij mnie stąd!
Co ty zrobiłeś?
A! W płocie siedzę.
Ja?
<laughs> Nie mogę wyjść z tego płotu.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Przy koblu. A! Wyjmij mnie!
Powiedz mi, ja mam takie zasadnicze pytanie. Jak to się stało, że mi się to nigdy nie stało?
Nie wiem, ale siedzę w płocie. Nie mogę wyjść. Dalej siedzę. Halo?
<laughs> Niemożliwe. Ej, wpisz sobie po prostu ukośnik SB. Ale tam są tylko 3 literki. Ile ty tego piszesz?
Ale ja pisać... O, pisać nie umiem.
Masakra.
Fajnie.
Chłop.
Klasa robotnicza.
Ja już mam pomysł. To, co widzę tam dookoła ten kamień, to jego można usunąć, bo on praktycznie nie będzie nam potrzebny. I dobra, tutaj kolejnym donatorem jest... Ej, tylko pilnuj, żeby mnie ten nie zabił.
Nie zabij go. Nie wolno.
<laughs> Nie wolno. Ty i on mi wpłacił 10 tysięcy. I to są chyba dolary. Dobra, kozak. Także... A ty co? Jeszcze napisz, że nie wiem co. Pomocy.
A! Wybuch.
Ukośnik TPA zaakceptujemy.
O, przywrócił.
Co to jest? O! Ej, ale czekaj! Ej, bo on się zdenerwował za ciebie.
<laughs> O nie.
<laughs> O, niemożliwe. Ukośnik T, kociaczek to mój.
A! Goni mnie.
<laughs> Dobra. Tutaj na razie ustawimy wszystko w jednym, bo tutaj jest taki bałagan, to będzie na następny odcinek. Prezenty od widzów, to wszystko, czekaj. <laughs> Patrz, od razu dostałem ten.
Goni mnie.
Od razu dostałem info, że ukradłeś, że jesteś złodziejem.
Ja tylko zapożyczyłem w celach naukowych i
Dobra, ostatnie rzeczy tutaj wrzucamy i to już będzie w sumie na tyle.
moje naukowe niebieskie latajki mnie ratują.
O. Słyszę coś, po prostu znowu coś słyszę. O, czekaj, bo to na pewno nie były od widzów.
Coś się...
Co to w ogóle?
No to jest ten taki mob, taki dość śmieszny.
A ten, co robi...
Nie, to nie ten, to akurat nie ten. Daj mi ten prezent od tego widza.
A czy muszę?
No bo to do prezentów widzów. Gdzie jesteś? Dawaj, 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 bo odcinek leci. Dawaj. Come on. O, nice. Co to jest? A to jest ten szu, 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 szu. Dobra. To widzicie ten szu, szu, szu. Jasno, szaro skrzynia, klik. Ty patrz, ja wiem. Luju. Więc no VeronWhite napisał, żeby mu dać prezent od widzów, trzeba mu go ofiarować. Chciałem napisać, ofiarować, czekaj. Więc no oferuję tego, ofiaruję, nie oferuję <laughs> tego shulkera. Veron nie wiem po co, może po prostu chce być na odcinku, nie wiem XD, ale i tak zaofiaruję tego shulkera z 17 nazwanymi stekami takiemu youtuberowi VeronWhite, którego to pewnie czytacie, no bo gdzie indziej <laughs> mielibyście to czytać? I laga, neta mam, ale piszę dalej, czekaj. Piszę dalej, ok, więc będę kończyć pisać to wielkie dzieło napisane na stekach. Do widzenia, kociaczek 327. I właśnie tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć!